Kolejny dzień w Tokio. Pokażemy Wam piękny park w centrum Tokio, Hamarikyu, klimatyczny targ rybny Tsukiji, autentyczną knajpę sushi w Asakusie, a na deser zanurzymy się znowu w Shibuyi i pobawimy się jak młode Japonki. Dzisiaj zaczynamy od małej wycieczki po niesamowitych miejscach w Tokio, które musicie odwiedzić, jeżeli kochacie kulturę Japonii. Zaczynamy od Hamarikyu, czyli przepięknego parku położonego w samym sercu Tokio w dzielnicy Chuo. To miejsce jest jak zielona oaza spokoju wśród zgiełku miasta. Znajdziecie tu tradycyjny ogród japoński z herbaciarnią, gdzie możecie spróbować matchy i poczuć się jak w dawnej Japonii. Akurat jak my byliśmy, park był wypełniony masą żółtych kwiatków. Pięknie to wyglądało. Ogólnie ten ogród to historyczne miejsce, które kiedyś było rezydencją szogunów z rodu Tokugawa. Co ciekawe, park otoczony jest przez fosę, a w jego centralnej części znajduje się jeziorko. Po spacerku zdecydowanie warto wybrać się na targ Tsukiji, który znajduje się rzut beretem od parku. Można to spróbować świeżego sushi, sashimi. My próbowaliśmy na przykład dodatkowo wieloryba albo tradycyjnego japońskiego naleśnika. No jest tu masa japońskich specjałów prosto od najlepszych dostawców. Tsukiji to głównie rynek z owocami morza, który był przez wiele lat największym tego typu targiem na świecie. Główna część targu przeniosła się do Toyosu, ale mimo to Tsukiji wciąż ma swój niepowtarzalny klimat. Jest to też przede wszystkim targ rybny, na którym kiedyś odbywały się aukcje tuńczyków. Japońscy mistrzowie kuchni licytowali ogromne ryby niczym w awanturze o kasę i prześcigali się w zdobywaniu tytułu najbardziej hojnego uczestnika. Rekordzista zapłacił około 3,1 miliona dolarów za prawie 280 kg tuńczyka. Zazwyczaj kojarzyliśmy Japonię ze zdrowym jedzeniem, dlatego zaskoczyło nas, kiedy pewnego poranka wylądowaliśmy w restauracji, która podaje na śniadanie tonkotsu, czyli takiego schaboszczaka premium w panko smażonego na głębokim oleju. Pyszne, no ale jest to naprawdę tłuste.
Czy od 5 dni jemy codziennie sushi? Mhm.
Nie ma tutaj żadnego zawahania. W ogóle ciekawe, bo w Japonii rzadko kiedy znajduje się takie rolki, jakie są u nas, czyli jakieś takie futomaki wypchane awokado, sałatą, rybą, jakimiś innymi dodatkami. Tylko tutaj Japończycy jak myślą o sushi, to pierwsze, o czym myślą, to jest nigiri. Nigiri jest taką najbardziej podstawową wersją, symbolizującą No taką po prostu prostotę japońską. Jest to zwykła kuleczka ryżu, na której jest ryba. Czasami pod tą rybą znajdziecie wasabi, ja właśnie znalazłam i mnie to bardzo zaskoczyło. No tak, ale wydaje mi się, że nigiri jest najpopularniejszym rodzajem tutaj. Drugim najpopularniejszym są gankany. Są to takie jakby łódeczki otoczone nori, czyli tym wodorostem. W środku jest ryż i zazwyczaj albo ryba, albo jakieś dodatki. My tutaj dzisiaj mieliśmy z kawiorem, czyli też jest dużo temaki, czyli to są właśnie takie rożki, no sushi w kształcie rożka, którego można wziąć do ręki. Knajpa ma super klimacik, taki bardzo lokalny, autentyczny, jest malutka, zrobiona cała w drewnie. Są takie po prostu podwyższone ławy, na których po prostu siedzi się po turecku.
Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Bye. Sayonara. Miejsce jest w ogóle ukryte. Nie ma żadnych szyldów, jest po prostu takie na rogu. Musieliśmy się chwilę pozastanawiać, czy to na pewno tu.
Śmiesznie. No to takie są malutkie domki, które wyglądają, <laughs> znaczy no malutkie domki, które wyglądają jak domki, a nie jak restauracje. Ale to jest coś, co ja na przykład bardzo lubię w Japonii, że te wszystkie knajpki są takie małe, ciasne, takie przytulne, jest nawalone dużo tych miseczek i wszystkiego nad głowami. I jak się po prostu wchodzi i siada, to jest, nie wiem, może z maksymalnie 6 stolików. Czasami więcej, czasami mniej, no ale no jest taki fajny klimacik. Po prostu wszyscy siedzą w jednym pokoju, jedzą. Zawsze można patrzeć, co tam szef kuchni przygotowuje za ladą, także no zajebisty klimat. No, <laughs> kurwa.
Japonia to królestwo automatów sprzedających dosłownie wszystko, od napojów, przez przekąski, po naprawdę dziwne gadżety, które można wylosować łapką. Znajdziecie je też nad polskim morzem, ale zapewniam, że nie ma tam aż tak dziwnych rzeczy do wylosowania. Są one dosłownie wszędzie, a ich różnorodność i pomysłowość potrafią zadziwić. O automatach nagraliśmy oddzielny materiał, gdzie wydajemy 5000 jenów i sprawdzamy, co jesteśmy w stanie wylosować. Jeżeli Cię to zainteresowało, sprawdź ten materiał na naszym kanale.
Jednym z takich większych miejsc z automatami to jest właśnie Gigo, a drugie to jest Taito Games.
Ręka, która czerpie.
<laughs> Tak, żebym czuł. Co bierzesz?
Nie wiem, wydaje mi się, że to pieczątka.
Nieważne, to nie jest tego warte, mam wrażenie. Próbujesz 3 razy i wygrywasz dużą maskotkę, a próbujesz 5 albo 10 razy i nie wygrywasz <laughs> głupiej pieczątki czy tam gumki do mazania. Takie se.
Zazwyczaj w takich miejscówkach są różne piętra z różnymi grami i poziomami. Zazwyczaj pierwsze 2-3 poziomy to są automaty, potem wyżej są gry muzyczne, potem są jakieś takie gry, nie wiem, takie RPG, strategiczne, gdzie normalnie ludzie mają swoje karty, przychodzą, logują się do systemu i mają tam zapisane swoje wyniki i grają.
Strategiczne.
I są też czasami takie gry typu, nie wiem, Mario, jakieś Tekkeny, w które można grać razem. Czasami też jest hazard.
Czyli na przykład jednoręcy bandyci, albo tutaj ich taka lokalna gierka, czyli pachinko.
Ale często te miejsca są też oddzielnie.
Tak jak widzicie, te od Gigo w tym momencie, no to są te, na których można wygrać jakieś rzeczy na maszynach.
O, i zawsze jak się wchodzi, to jest taka muzyka, taka anielska. Czasami, nie wiem, słychać jakieś, jakby te automaty wygrywały, jakieś dziewczynki krzyczą coś w tle, więc ja za każdym razem jak wchodzę, to się czuję, jakbym wchodziła do takiego po prostu niebiańskiego miejsca.
No tak.
Dobra, zaraz będziemy próbować jedną rzecz, która jest chyba teraz jakaś turbo popularna wśród młodych Japonek. I to są takie fotobudki, w których wydaje mi się, że po prostu się wchodzi, robi się sobie fotki, a potem się przerabia jakoś takie zdjęcie i dodaje tam, nie wiem, jakieś efekty, naklejki i tak dalej. To są naklejki!
Tutaj za mną jest właśnie mnóstwo takich młodych dziewczyn, które stoją przed lustrem, przygotowują się i czekają na swoją kolej, aż te budki się zwalniają i no wbijają. No dobra, dawaj pit stop. O, i two players.
No.
A, możemy sobie wybrać background.
Albo o tym.
No dawaj serduszko.
Dobra. Uuu, to może być kilka.
Łe, dobra, no to wybieramy też to. O nie, mało czasu.
15 sekund, Adam!
No niesamowite. Zaraz wam pokażemy, jak wyglądają te zdjęcia, ale są one totalnie przerobione. Mamy 3 razy większe oczy i wygładzone całe twarze. Zaraz zobaczycie. Mamy to.
Dobra, jaki jest nasz favorite layout? Uuu, dobrze znaleźliśmy.
To znaczy. O nie, patrzcie to. Ja pierdolę. Można sobie zmieniać twarze. Zobaczcie na to. Zajebiste. Aha, to można sobie jeszcze ustawić piosenkę do tego, żeby ustawiać podczas dekorowania, możesz sobie wybrać piosenkę, do której będziesz to wybierał. Ale zobaczcie na te zdjęcia. Takie, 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 takie. <laughs> To nie są nasze twarze. Ale mi się najbardziej to podoba. A pierdziele, totalne kawaii.
To wszystko na dzisiaj. Zachęcamy, daj subskrypcję i bądź na bieżąco z naszą podróżą. Do zobaczenia, cześć!